Dzień dobry moi drodzy, witam Was dzisiaj w filmie innym niż pozostałe. Co ja miałam powiedzieć? Witam Was dzisiaj z naszego domu. Tak, dzisiaj będzie o ekologii. Jak wiecie, na moim kanale i na wszystkich innych portalach społecznościowych, które prowadzę, aż dwóch, staram się mówić też o tym, co robić, żeby dbać o naszą planetę. I wracam do serii, którą rozpoczęłam w zeszłym roku, już półtorej roku temu właściwie, bardzo dawno temu, ale wrzuciłam tylko dwa filmy od tamtego czasu, bo po prostu miałam inne filmy do ogarniania. I tak to się właśnie działo. Teraz jest zima, w ogrodzie niewiele się dzieje, więc pomyślałam, że wrócę do naszej serii filmów, którą rozpoczęłam półtorej roku temu, ale dodałam tylko dwa filmy od tamtego czasu. I jest to seria Leśne Ludki ekologicznie, ponieważ jak wiecie, chcę promować bardziej ekologiczne podejście do życia. I mam nadzieję, że dzięki tym filmom być może kilka z Was, kilku z Was, kilkoro z Was, być może więcej niż kilku, kilka lub kilkoro, zdecyduje się na to, żeby coś w swoim życiu zmienić. Także pamiętajcie, dbajmy o naszą planetę. Tematem dzisiejszego filmu będzie ekologiczna baba, czyli co robić, żeby być bardziej ekologiczną kobietą. Także panowie, jeżeli Was temat niespecjalnie interesuje, to może zaproście przed ekran jakiejś kobiety na przykład. Albo sami posłuchajcie i szerzcie moją wiedzę dalej. Znaczy, tem- tematem generalnie będą głównie kosmetyki i to, jak dbać o swoją higienę i o to, żeby tych kosmetyków używać coraz mniej, ewentualnie żeby używać takie kosmetyki, które niespecjalnie będą szkodziły naszej planecie i naszemu zdrowiu. Mam tutaj przygotowaną całą serię, słuchajcie, rzeczy dla Was. Nie ma tego jakoś bardzo dużo, bo ja nie używam za dużo kosmetyków. Zaraz Wam powiem, jakich używam, jakich nie używam. Zaczniemy, słuchajcie, od góry, czyli od włosów. Czym myjemy włosy? Szamponem. Jasne. Natomiast ja używam szamponu. Tutaj mam, słuchajcie, wiecie, tak porozkładane i będę sobie tak sięgała teraz. Ja używam szamponu w kostce. To jest, słuchajcie, to jest, słuchajcie, szampon w kostce, który pięknie pachnie i działa dokładnie tak jak każdy inny szampon, ale zapakowany jest w papierowe opakowanie i nie ma żadnego odpadu, ponieważ papier trafia do kosza z papierami. Więc generalnie idzie na przerobienie, natomiast z tego nie zostaje nic, bo to wykorzystujemy do końca. Jak się myje takim szamponem? Bardzo prosto, po prostu, wiecie, namydlacie sobie ręce, kocie nie pij wody ze zlewu. Więc nacieracie sobie to mydełko w rączkach, znaczy tak, wiecie, pienicie i tą pianę potem wkładacie, znaczy nakładacie na włosy i myjecie, tak jak każdym innym szamponem i spłukujecie i to tyle. Cała filozofia. To jest szampon. Do tego używam takiej samej odżywki. Odżywki są różne, w ogóle i szampony, i odżywki, słuchajcie, Możecie kupić wszędzie w tej chwili. Możecie kupić je w Rossmannie, możecie je kupić w Lidlu, nie wiem, czy są w Biedronce, bo dawno tam nie byłam. Natomiast w każdym pewnie wielkim markecie takie rzeczy dostaniecie. Możecie też kupować od lokalnych y, jakichś tam y, producentów, od internetowych y, sprzedawców, y, tak jak często robię ja. Y, te akurat chyba kupiłam w Rossmannie, to na pewno, ponieważ odżywkę z Rossmanna sprawdziłam i działa na mnie ok, na moje włosy. Ten szampon jest, ten, tego szamponu jeszcze nie używałam, ale ja, słuchajcie, specjalnie nie podaję Wam żadnych konkretnych firm. Nie dlatego, że nie chcę, tylko dlatego, że tych firm jest strasznie dużo. I ja tak naprawdę robię sobie tak, że sobie testuję różne firmy i jak mi coś się spodoba, to wtedy to zostawiam, więc Wam też radzę robić tak samo. Poza tym na włosy nie używam nic, chyba że czasami kupię sobie olejek, który jest w szklanej butelce, ale rzadko to robię, bo nie używam za bardzo, za często. Nie chce mi się po prostu i uważam, że to nic nie daje moim włosom, bo używałam przez jakiś czas i poza tym, że moje włosy są tłuste i nie mogę tego potem domyć, to niewiele mi to pomaga, więc przestałam. Kolejna rzecz, słuchajcie, były włosy, przejdziemy na twarz. Czym ja myję twarz, słuchajcie? Wodą. Najprostsza sprawa, ale czasami bywa i tak, że chcę zmyć makijaż. Hm, żartuję, ja się prawie nie maluję. Ale czasami chcę sobie y, przetrzeć moją twarz wacikiem i teraz waciki robię sama. To są waciki, które zrobione są z pieluchy naszego dziecka. Zero waste. Na szczęście była to pielucha taka, której nie używałam do wycierania jego pupulki, tylko była to pielucha taka do wycierania y, resztek y, pokarmu z jego facjaty. Więc to jest, y, oczywiście wyprane było. Powycinałam sobie, słuchajcie, takie kółka i mam ich strasznie dużo i w środek wsadziłam y, starą bawełnianą koszulkę, żeby było to trochę grubsze i żeby dobrze wciągało płyn. Jaki płyn, słuchajcie. Teraz są modne jakieś płyny micelarne, yy, są modne, wiecie, jakieś mleczka i tak dalej. Po co, ja się pytam, jak to jest w ogóle nam niepotrzebne? Więc ja używam, moi drodzy, rumianku. To jest zaparzony rumianek, do którego czasami dolewam sobie trochę oliwy z oliwek. Możecie zauważyć, że oliwa z oliwek jest bardzo często dodawana do kosmetyków, zresztą rumianek też. I to jest zwykły zaparzony rumianek, w którym mm, tu akurat nie ma oliwy, ale czasami tą oliwę doleję. Jak czuję, że mam przesuszoną skórę, to ona mi świetnie tą skórę razem z tym rumiankiem nawilża. I to trzymam sobie w lodówce, więc to jest przy okazji przyjemne dla twarzy, jak się takim zimnym płynem twarz przemyje. Trzymam to kilka dni, po kilku dniach najczęściej zostaje mi już niewiele, więc to, co zostaje, wylewam i zaparzam świeże, dlatego że rumianek po jakimś czasie ma taki charakterystyczny zapach, który no już wart jest wymiany, że tak powiem. Także to jest, słuchajcie, coś, co używam do mycia twarzy. Jeszcze tylko dodam, że te waciki robię tak, że ja ich, zobaczcie, jakich mam dużo i jak ja je zużyję, to wkładam takie zużyte do drugiego słoika. One sobie tam przesychają, no bo wiecie, one są tylko mokre właściwie od rumianku. I dopiero jak mi się uzbiera cały słoik, to po prostu wrzucam je do prania z innymi ubraniami na sześćdziesiąt stopni. I tyle. I mam czystą twarz, słuchajcie. I nic więcej nie potrzeba, naprawdę. Nie ma sensu kupować jakichś tam mleczek, toników i innych takich. Natomiast jeżeli chodzi o krem, ja się co prawda nie, kar- nie, nie, nie karuję, nie karuję się zbyt często, nie kremuję się za często, ponieważ używam kremu tylko wtedy, kiedy czuję, że moja skóra tego potrzebuje. I używam kremu, który, który robi moja, właściwie mojej znajomej mama, ponieważ yy, okazało się, że jej mama właśnie robi. Anetko, pozdrawiam. Natomiast ten krem, słuchajcie, jest fajnie, bo jest naturalny, jest, to jest akurat nagietkowy. No pięknie pachnie po prostu i to jest fajna alternatywa, jeżeli macie gdzieś w okolicy kogoś, kto robi takie kosmetyki. Przy okazji robi je w szkle, nie w wyciskanych tubkach, tylko kolejna ekologiczna rzecz, którą możecie potem sobie użyć na przykład do czegoś innego, albo po prostu ten słoiczek możecie oddać osobie, która takie rzeczy robi i napełni Wam go na nowo. Więc to jest kolejna rzecz, której używam do mojej mordeczki. Co teraz? Mm, zęby. Słuchajcie, czym myjemy zęby? Otóż, moi drodzy, szczoteczką. <laughs> Szczoteczką bambusową. Teraz robię już też szczoteczki bambusowe dla dzieci, więc to jest ekstra. Moja jest podpisana K, bo przecież Krzysztof i Katarzyna to są imiona, które zaczynają się na zupełnie inne litery. A tak serio, to ja wiem, że to jest moja, bo tylko na mojej jest ta literka. Szczoteczki bambusowe są o tyle spoko, chociaż są niektóre takie, że są w ogóle wypasione, naturalne. Ta jest akurat taka, że włoski yy, z tej szczoteczki nie są naturalne. Się kurzy. Więc to po prostu odrywam, wyrzucam do śmieci zmieszanych, a resztę wrzucam na kompost, bo to się rozłoży. To jest po prostu bambus. Natomiast jeżeli chodzi o pastę, to w tej chwili akurat testuję nową pastę. Tej jeszcze wcześniej nie miałam i ona jest taka, powiedziałabym, średnia. Znaczy średnia. Myje zęby ok, odświeża usta też, ale w bardzo dziwny sposób, ponieważ ona jest mm, pastą, która nie zawiera w sobie mięty, tylko olejek z drzewa herbacianego. I jest super, bo jest w ogóle wegańska, nie jest testowana na zwierzętach, jest w stu procentach naturalna i ma cztery składniki. I to jest olejek z drzewa herbacianego, olej kokosowy, soda i ksylitol. Nic więcej. I to w zupełności wystarczy do tego, żeby nasze zęby były zdrowe, żebyśmy nie mieli problemów z zębami. I wiadomo, niestety te pasty są troszkę droższe, ale zaufajcie mi, że nie są aż tak drogie, jeżeli używacie lepszych past, bo ja wcześniej używałam past, które kosztowały niewiele więcej, takie zwykłe, kupowane w sklepie, tylko musiałam kupować takie pasty, które pomagają mi na moje y, wrażliwe zęby, ponieważ moje zęby są takie, że jak na przykład zjem pomarańcza, to po chwili bardzo mnie bolą zęby. Nie dlatego, że zjadłam pomarańcza, tylko dlatego, że są wrażliwe na y, chociażby ten kwas, który jest w pomarańczach, albo na przykład na zimno, na ciepło, więc używałam past takich, które mi w tym pomagały. Natomiast ta pasta, o dziwo, też mi w tym pomaga, więc y, super. Natomiast jest specyficzna, to jest po prostu, o, wygląda generalnie jak olej po prostu kokosowy.
No pachnie jak olej kokosowy z olejkiem z drzewa herbacianego, więc yy, trzeba się przyzwyczaić do smaku i trzeba się nauczyć yy, korzystać z takiej pasty, bo ona się w ogóle nie pieni, więc jak się umyje zęby nią, mimo tego, że są czyste, to się ma wrażenie, że się ich nie umyło, a jednak się myje. Są jeszcze tab- w tabletkach pasty do zębów, ale przyznam szczerze, że jeszcze z nich nie korzystałam, więc mam nadzieję, że kiedyś mi się yy, trafi gdzieś i spróbuję. Zobaczymy. Na razie testuję to i mm, jestem tak pół na pół, powiedzmy, jeżeli chodzi o tą konkretną pastę. Jest bardzo dużo past do wyboru takich, które są w szklanych opakowaniach, więc też tak naprawdę szukajcie coś pod siebie. Natomiast pamiętajcie, że nie ma tu plastiku. Ja ten słoiczek później wykorzystam sobie na nasiona albo oddam go do zrobienia kremu właśnie. Natomiast jeżeli chodzi o nić dentystyczną, udało mi się znaleźć nić dentystyczną, która jest zrobiona z jedwabiu. I to jest taki, takie coś właśnie. I jest to, słuchajcie, w stu procentach naturalna nić jedwabna, którą po prostu można wyrzucić na kompost. Więc spoko. Z jednej strony, z drugiej strony wiem, że pozyskiwanie jedwabiu nie jest najbardziej etyczne, ale teraz wiecie, moja miłość do zwierząt i to, że nie jemy mięsa i tak dalej, czasami bardzo się kłóci z ekologią i to jest jeden z tych właśnie momentów, kiedy po prostu muszę coś wybrać, a ponieważ tego używa się bardzo mało, bo ja tą nić w ogóle dzielę na pół i mam, mam tą nić bardzo długo, to po prostu zdecydowałam, że wolę użyć tego niż nici syntetycznej, która nie rozłoży się przez setki lat. Niestety coś trzeba wybrać. Kolejna rzecz to mycie ciała. Z czym ja myję ciało? Mydłem. Nam się w dupach już poprzewracało, słuchajcie, i po prostu wydaje nam się, że trzeba się myć nie wiadomo czym. Używamy jakichś silikonów, które, które są w składzie tych wszystkich produktów, które kupujemy. Zamiast po prostu myć się zwykłym, naturalnym mydłem. Jest ogromny wybór naturalnych mydeł. To jest jakieś zupełnie normalne, zwykłe mydło lawendowe, naturalne, bez żadnej chemii. I po prostu myję się mydłem i do tego używam myjki, nie gąbki. Gdzieś tu kłaki wyłażą. To jest myjka zrobiona z juty, z takiego worka jutowego po prostu. I świetnie się sprawdza, jest taka przyjemnie szorstka, więc można się nią fajnie ym, przy okazji pomasować. Wysycha bardzo szybko, można ją wyprać, więc jest mega super i naprawdę posłuży nam latami. Naprawdę, jeżeli będziemy o nią dbali, będziemy ją prali, odkażali, nie wiem, możecie wrzucić do wrzątku, nic się z tym nie stanie, to będzie to naprawdę, naprawdę dużo lepsze wyjście niż kupowanie gąbek, które po pierwsze są syfiaste i szybko się niszczą. Nie mówię o tych naturalnych, bo te naturalne to jest w ogóle jakiś dramat, bo wiecie, wydobywanie z wody czegoś tylko po to, żeby się tym nacierać, to jest chore i się to zabija, pamiętajcie, bo to jest jakby nie było żywe stworzenie. Mówię o gąbkach takich naturalnych. Także to i to podstawa do mycia. A mydeł jest, słuchajcie, taki wybór teraz, że naprawdę będziecie w stanie znaleźć coś dla siebie, dla waszej skóry dobrego i tak dalej. Kolejna rzecz, moi drodzy, to golenie. Czym się golę? Maszynką wielorazową. Tadam! To jest taka maszynka, wiecie, rozkręcana, z żyletką w środku. No po prostu Nic prostszego niż, niż, yy, niż co? Niż yy, to do golenia. Kupowanie jednorazówek mija się w ogóle z jakimkolwiek sensem, moim zdaniem. Po prostu kupujecie żyletkę, która jest z metalu, nie z plastiku. Maszynkę macie na miliard lat, bo ona jest niezniszczalna, ta maszynka. Mój tata miał kiedyś taką otwieraną, tą się odkręca od góry. I fajne jest to, że tak naprawdę, jeżeli na przykład jest Was więcej w domu, to spokojnie możecie używać jednej takiej maszynki, tylko wymieniacie sobie żyletki na swoje i jeżeli chcecie, to możecie sobie taką maszynkę wyparzyć i z głowy, więc też mniej śmieci, ponieważ maszynka jest tylko jedna, wymieniacie tylko żyletki. Natomiast jeżeli chodzi o antyperspirant, jak już paszki ogoliłam, to używam antyperspirantu, który też jest w słoiczku i ma specyficzny zapach, bo on nie pachnie tak jak perfumy, tylko pachnie naturalnymi olejkami. To jest taki, taka pasta po prostu, którą bierzecie i wcieracie sobie w pachę. I to jest antyperspirant, który jest trochę droższy, bo nie powiem, że nie, bo one generalnie ekologiczne rzeczy niestety są droższe, ale są lepsze, bo są naturalne przede wszystkim i przy okazji też nie zasyfiają nam planety. Oczywiście niektóre są w plastikowych opakowaniach, dlatego trzeba szukać. Natomiast ja jestem w ogóle takiego zdania, że używanie antyperspirantu przez cały czas, myję się, smaruję, myję się, smaruję, za każdym razem, uważam, że nie jest to najlepsze dla naszej skóry, ponieważ zatykamy pory i tak naprawdę, wiecie, pocenie się jest naturalnym procesem naszego, naszego ciała, procesem fizjologicznym. Człowiek musi się pocić, żeby się oczyścić z toksyn, między innymi, więc musimy się pocić. Dlatego blokowanie tego przez cały czas, no nie do końca nam służy tak naprawdę, bo to wszystko zostaje w środku, tak? Dlatego ja jestem takiego zdania, że antyperspirant używam wtedy, kiedy muszę, czyli jak wychodzę do ludzi, jak wiem, że będę robiła coś, co spowoduje, że się spocę jak mała świnka. Natomiast jak siedzę w domu i czytam książkę, to nawet jeżeli poczuję jakiś dyskomfort, to po prostu idę i się myję, a smaruję pachę wtedy, kiedy muszę. I bardzo Wam to polecam, bo to naprawdę jest dużo zdrowsze dla naszego ciała. Bażant nam wlazł na taras. No nie. Właśnie walnął kloca na naszym tarasie. Co za bażant. On tam zjada, słuchajcie, resztki z tego, co ptaki wyrzucają z karmnika, bo one nie zjadają. Zauważyłam, że sikorki to tylko słonecznik po prostu jedzą. Nie zjadają tam chyba teraz jest albo pszenica, albo jakieś żyto, nie wiem. I widzę, że bażant sobie po prostu podjada to. No to ci bażant. Teraz uwaga, panowie i panie, będę mówiła.
O menstruacji.
Także jeżeli ktoś boi się takich tematów, to przewincie sobie dalej. Otóż, moi drodzy, uważam, że trudne momenty w życiu kobiety powodują, iż na świecie pojawia się bardzo dużo śmieci, którym, których wcale być nie musi, ponieważ wiecie, kiedyś kobiety radziły sobie w zupełnie inny sposób niż dzisiaj. Ja wiem, że to nie było zbyt wygodne, ja wiem, że dzisiaj wszyscy są tak wygodni, że najchętniej to by w ogóle nic nie robili i, i tak dalej, ale słuchajcie, są alternatywy. Jedną z tych alternatyw jest Wielorazowa podpaska. To jest wykonane z materiału, który nie przemaka, który się pierze po prostu i to jest super, ponieważ to po prostu się zakłada na gacie i nie ma problemu. I wiecie, ja wiem, że ludzie są, szczególnie kobiety, są sceptycznie nastawione na takie pomysły, ale zaufajcie mi, że to działa, więc naprawdę polecam. Drugim sposobem natomiast uważam, że to jest genialny pomysł i osoba, która to wymyśliła, powinna dostać jakąś niesamowitą nagrodę, jest kubeczek menstruacyjny. To jest rzecz, która uważam, że uratowała mi życie, ponieważ ja w momencie, kiedy nadchodzi ten trudny czas w miesiącu w moim życiu, nie tylko w moim, ja po prostu o tym zapominam. Naprawdę nie pamiętam o tym, że słuchajcie, mam okres, ponieważ kubeczek menstruacyjny powoduje to, że się o tym nie myśli, bo jest po prostu genialny. Kobietki, jeżeli macie, jeżeli czujecie dyskomfort podczas trudnych dni, polecam kubeczki menstruacyjne. Uważam, że jest to najbardziej higieniczny sposób przeżywania tego trudnego momentu w naszym życiu. Kolejna rzecz, dwie ostatnie mi zostały, słuchajcie. Patyczki do uszu. Te patyczki to są patyczki wykonane z bambusa i z bawełny, takiej prawdziwej. I moi drodzy, uwaga, one mają śmieszny kolor, bo są takie tutaj, takie ciemne, bo to są takie, wiecie, niebielone, są czyściutkie, naturalne, tylko one mają po prostu taki kolor. Są w stu procentach biodegradowalnym opakowaniu, bo to jest po prostu karton, który mogę wrzucić na kompost. Nawet naklejeczkę mają zrobioną z papieru, więc mistrzostwo świata. Teraz wiem, że takie drewniane patyczki można też dostać w sklepach normalnie. Ja to akurat zamawiałam przez internet. Natomiast jest jeszcze jedna taka opcja jak patyczek taki metalowy, ale ja go nie mam i nie wiem, czy go kupię, dlatego że tym patyczkiem od czasu do czasu mogę też sobie, nie wiem, wytrzeć coś pod okiem. Jak na przykład się pomaluję raz w roku, rzęsy se, se, se pomaluję, to wtedy sobie mogę tam podetrzeć. Natomiast jakoś tak przekonana jestem do tych drewnianych i po prostu fajne jest to, że mogę je wrzucić na kompost i to jest ekstra. I ostatnia rzecz to są, słuchajcie, stopy. Jak dbam o stopy w te trudne zimowe dni. To jest, słuchajcie, bardzo ciężki temat dla mnie, ponieważ moje stopy cierpią bardzo zimą. Przez to, że mamy ogrzewanie podłogowe, a mamy je tylko właściwie w kuchni, w łazienkach i w przedpokoju. Nigdzie indziej na szczęście nie zrobiliśmy. Ponieważ moje stopy, słuchajcie, od ogrzewania podłogowego w ogóle są, nie są najlepsze, więc dbam o nie jak tylko mogę i używam tej oto tary, która jest wykonana z drewna i z papieru ściernego. Naprawdę, to jest po prostu papier ścierny i wiecie, to działa jak pumeks. Oczywiście pumeks też nie jest niczym złym, ale wiem, że ludzie kupują też tarki tego typu, których jest coraz więcej i niestety są robione z plastiku, a można dostać taką drewnianą. I na koniec używam znowu kremu, który jest wykonany przez mamę mojej znajomej, który jest z mocznikiem i fantastycznie działa na stopy. I to jest, słuchajcie, tyle.
Nie wiem, czy jeszcze coś powinnam powiedzieć. Nie mówię nic na temat kosmetyków takich, wiecie, do malowania twarzy i tak dalej, bo ja nie używam takich kosmetyków. Naprawdę raz na ruski rok użyję tuszu do rzęs i pomaluję sobie rzęsy i to jest praktycznie wszystko, ponieważ, ponieważ, moi drodzy, ja się nie maluję. Ja po prostu jestem naturalna, nie lubię się malować. Jak mam coś na twarzy, to mam wrażenie, że, że, że mam coś na twarzy i po prostu gdzieś tam się ciągle, wiecie, dotykam i irytuję i poza, poza tym smarowanie w ogóle twarzy, żeby zatykać pory, po co? Po co to robić? Znaczy, no dobra, czaję, jak ktoś ma coś na twarzy, nie wiem, ma jakieś coś, co chciałby zasłonić, no to oczywiście nie, ja w ogóle nie mam nic przeciwko temu, żeby używać kosmetyków. Natomiast jeżeli ja nie czuję potrzeby takiej, żeby się malować, to tego nie robię. Dlatego nie mówię na temat kosmetyków takich typowo makijażowych nic w tym filmie, ponieważ ja ich nie używam. I tyle. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że chociaż jedna z Was przekona się do tego, że warto podejść bardziej ekologicznie do tematu. To są, słuchajcie, wszystkie kosmetyki moje, jakich ja używam i wszystko jest biodegradowalne i stąd praktycznie nie ma śmieci. Z tego, co Wam pokazałam, nie ma praktycznie nic, co wyląduje w koszu z plastikiem, czy też w koszu z, z rzeczami zmieszanymi, bo wszystko, co tutaj jest, są to albo rzeczy, które będę używała przez wiele, wiele lat i zanim je wyrzucę, to naprawdę minie sporo czasu, albo są to takie rzeczy, które po prostu mogę wyrzucić na kompost. Także myślę, że dzięki temu możemy naprawdę ograniczyć ilość śmieci, która wala się wszędzie. Ja po prostu wychodząc do lasu jestem, jestem po prostu czasami naprawdę załamana tym, że człowiek chodzi, zbiera te śmieci, a na drugi dzień znowu są i ktoś znowu przejeżdża autem i znowu wyrzuca tego To, to, to jedno, po prostu jeden kubek po McDonaldzie i w ogóle nie rozumiem, w lesie najbliższy McDonald's jest naprawdę daleko stąd, ja nie, nie rozumiem tego.
No i się człowiek irytuje. Także nie produkujmy śmieci, redukujmy je jak tylko możemy i o tym myślmy. Mam nadzieję, że film Wam się do czegoś przyda. Mam nadzieję, że zainspiruje Was do tego, żeby coś tutaj fajnego, wiecie, się w, waszych, w Waszym życiu stało i, i zdecydujecie się na to, żeby jednak zrezygnować z niektórych produktów, które są w plastikach. Ściskam Was wszystkich mocno i do zobaczenia w kolejnym filmie.